Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, witam w kolejnym odcinku z C S G O Skins, a dzisiaj sobie po prostu porobimy jakieś drogie biteweczki, spokojnie spędzimy dzień i na drogich bitewkach oczywiście. Jak to co odcinek z C S G O Skins, są do wygrania skiny, dwie M cztery, co trzeba zrobić, żeby je zgarnąć, łapka w górę, subik, komentarz i fajnie się bili z kodem elzard. Do tego jest przemnóstwo konkursów, to już wiecie, wystarczy wbić za dziesięć ziko z kodem elzard i wbijacie do wszystkich dziesięciu i za każdym wbiciem za dziesięć ziko możecie wygrać któregoś z tych skinów, jest naprawdę warto, bo może na któryś z, z tych się pojawi po prostu na waszym koncie, jak będziecie doładować. E, jakby tego było mało, z moim kodem elzard na start dostaniecie dwa złote i dziesięć groszy za friko, macie mnóstwo metod płatności i jeszcze do tego macie daily case'ika, więc możecie sobie codziennie za darmo tutaj, o jest, przepraszam, odbija mi się, <laughs> otwierać skrzyneczkę. Dobra, widzowie, żeby nie przedłużać, jeszcze jakiś event jest. E,
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
lecimy z filmem. Czyli lecimy drogie bitewki dzisiaj. Porobimy sobie jakieś droższe bitewki. Zobaczymy, co będzie nam w nich sypać. Ja mam nadzieję, że coś dobrego. Droższe bitewki takie od dwustu, stu dwudziestu mi się wydaje w górę. No nie no, dwustu nawet. Pobawmy się dzisiaj, mamy troszkę budżetu. Dajmy sobie najpierw może takie trochę tańsze. Cyberka, elegantka, e, Dev Case'a, agentka, M cztery, G dwa A Case'a, a co tam i Water. trzysta osiemdziesiąt sześć, taka tam skromna bitewka, że tak to powiem. I zobaczymy, co tam z niej poleci. Skromna oczywiście w nawiasie, bo skromna bitewka to to wiecie, że nie jest. Jest to dosyć mocna bitwa, nawet bardzo sobie mocna. I zobaczymy, zobaczymy. Fajnie było coś pozgarniać dzisiaj. Zobaczymy, czy się nam oczywiście tutaj uda. Bot Michael wychodzi tutaj na prowadzenie. E, o, ten Deagle nadmorski, Ocean Drive dokładniej. E, no i my też mamy prowadzenie, ale tutaj to wszystko może, to, no i redline'y. No właśnie o to chodzi. Tutaj wszystko może zmienić prowadzenie tak naprawdę. Bo tu każdy skin jest drogi. Mm, co by nie było. Więc no, tutaj dużo się dzieje. Dużo się dzieje. Niestety na prowadzenie wychodzi bot i samo OK. To jest przepiękny drop, S K Golden Coil. Naprawdę bardzo ładna S K i dosyć droga, jak widzicie. Więc mamy prowadzenie i wychodzi na to, że chyba te prowadzenie dojdzie do końca i uda nam się wygrać tą bitwę. Tak, mamy to. Mamy to na spokojnie i naprawdę z bitwy za trzysta osiemdziesiąt sześć złotych robimy naprawdę super i dużą sumkę, więc bardzo fajnie. Pierwsza droga bitewka jak najbardziej na plus. Lecimy z kolejną. Może, no dobra, zróbmy droższą, a co no, będziemy się bać. Pyk, pyk, pyk. Brawo, nie, brawo tak ostatnio słabo oddawał.
A W P, o. I kałacha może dorzućmy. Nie no, A W P. Pyk. Dajmy sobie tutaj na trzy osoby, bo to jest naprawdę mocarna bitwa. I spróbujemy swojego szczęścia na kolejnej z tutaj bitewek lokalnych. Pyk i Samu, bot Michael i let's go. Let's go z nimi. Mam nadzieję, że się uda ich ograć. Zobaczymy, zobaczymy. Digiel Smok Kumicho. Bardzo fajny generalnie Digiel i bardzo ładny, ale niestety na najgorszym stanie nam poleciał. O kurwa! O kur... Ach. Alimenciarz. M K za trzydzieści koła alimenciarz dropnął, rozumiesz? O Jezu. Aż jestem w szoku, widzu. Alimenciarz dropnął kodra Howla za trzydzieści koła. O Jezu, aż nie wiem co powiedzieć, powiem wam. Ale chcę zrobić jeszcze taką drogą bitwę. No zakończenie, ale no... Rozwalił mnie trochę, powiem wam, że zmiótł mnie z powierzchni w ogóle ziemi, nie? Naprawdę <laughs> było to mocne. Mocne nawet, no. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Dobra. <laughs> Lecimy dalej na trzy osoby. Pamiętajcie o tradingach, żeby wygrać skina. I zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu. Nie no, no mocny, mocny jest i samo. Ale to było mocne, nie? Jestem aż naprawdę w grubym szoku. Ale dobra, następna bitwa. Fajnie byśmy my teraz coś takiego z bitwy dostali. Oczywiście mamy nadzieję i proszę Państwa, jest fajna przewaga, nieduża, bo nieduża, ale oj, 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 teraz ta przewaga zmniejszy, nawet wyzeruje, że tak powiem. Fajnie było do tego wrócić, bo tu jest o co walczyć. W tej bitwie jest o co walczyć. Niestety nam stawka trochę ucieka. sześćset złotych przewagi i samu. Dwie skrzynki. No kurczę, to nas nie uratuje na pewno. No, potrzebujemy czegoś drogiego, jakiejś drogiej kosy. No niestety, to się nie dzieje i wygrywa znów. No on wygrywa. I to potężną sumę. No cóż widzowie, to było tyle. To, co się wydarzyło tam, to mnie grubo zdziwiło. Linkaż do strony w opisie i zapraszam po więcej filmów. Trzymajcie się. Cześć, cześć.